Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z serii Otwieramy. Otwieracie paczki ze mną, więc zapraszam do oglądania.
Tak jak możecie zobaczyć, mam tutaj już wszystkie paczki przygotowane i otwieramy. Więc tak, odkładam resztę i biorę pierwszą przesyłkę. Powiem Wam, że ona mi przyszła dzisiaj i zaraz zobaczę, co tutaj jest. Jak możecie też zobaczyć, to mam nowe nożyczki, <laughs> dzięki czemu będzie mi na pewno łatwiej otwierać te paczki. A tutaj mam takie fajne rzeczy. Są to takie woreczki na przykład na biżuterię. Ja je kupiłam ze względu na to, że chciałabym po prostu w takich woreczkach pakować takie jakieś drobne prezenty na święta, więc zamówiłam takie sobie woreczki. Może otworzę chociaż, żeby zobaczyć jeden, jak jest, z jakiego materiału jest on wykonany. Przepraszam, że szeleszczę. Wygląda on w ten sposób. Taki cieniutki na jakieś kolczyki, czy na jakiś naszyjnik, na cokolwiek zresztą. Jako dodatek do prezentu myślę, że całkiem, całkiem fajnie. Więc tak one wyglądają. Tutaj mam różne kolory. Nie pamiętam dokładnie, ile mam sztuk, ale oczywiście zostawię Wam linka na dole, żebyście mogli sobie też zobaczyć, za ile i gdzie kupiłam dokładnie te rzeczy. Więc teraz następna paczka, już właśnie otwieram i powiem Wam, że po dotyku to już mniej więcej wiem, co to jest. Tak, <laughs> to jest lusterko ciasteczko. Zamówiłam je sobie, bo zobaczyłam na YouTubie w jakimś tam innym haulu właśnie z AliExpress i bardzo mi się spodobało. Powiem Wam, że ja mam jakieś takie naprawdę już stare lusterka, które po prostu tak tragicznie wyglądają, w jakichś takich dziwnych <laughs> etui, po prostu już poniszczonych. Stwierdziłam, że czemu mam sobie nie zamówić czegoś nowego. Wygląda ono w ten sposób. Wygląda jak Oreo. I zaraz otwieramy. A, i tu jest lusterko i tutaj mam jeszcze taki grzybyczek, więc naprawdę fajnie. Też nie było drogie chyba, nie pamiętam dokładnie jaka cena, natomiast oczywiście wszystko Wam wstawię na dole, więc śledźcie tam wszystkie opisy, które ja wstawiam, ponieważ tam zazwyczaj są linki. Następna rzecz, to też już wiem, co jest. I trochę jestem zadziwiona, bo czuję, że to jest tylko i wyłącznie w kopercie bąbelkowej. A jakże? Tylko i wyłącznie bąbelkowa koperta. I to takie bąbelki, jakby powiedziałabym, drugiej kategorii, bo one są jakieś, no powiem Wam, że jakby były wszystkie poprzebijane. Nie wiem, o co chodzi, ale to nie było dobre zabezpieczenie dla lakieru do paznokci. I mam tutaj kolejny bling, tym razem mam kolor czarny. Wzięłam go sobie, ponieważ chciałabym porównać go z czarnym lakierem z Semilaka i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Oczywiście też mogę Wam dać znać, jeżeli macie ochotę, powiedzieć parę słów o tych blinkach, jak już będę je używać. Mogę też właśnie zrobić jakieś takie porównanie właśnie na żywo z Semilakami. Oczywiście dajcie mi w komentarzach znać, co o tym sądzicie. Więc to jest ten lakier. Na szczęście nie potłukł się, więc wszystko jest tutaj w porządku, no ale tak jak mówię, opakowanie wiele do życzenia daje. Następna przesyłka jest taka bardzo płaska. Zaraz zobaczę. Nie do końca wiem, co tutaj może być.
Jakieś karteczki. Aha, już wiem. To są takie naklejki z napisem thank you, na jakieś właśnie prezenty, czy na jakieś podziękowania. Stwierdziłam, że warto takie coś sobie zamówić, bo może mi się to przydać, chociażby pod stronę już wesela, do przetestowania, zobaczenia, jak to się będzie trzymać, czy to wszystko będzie ładnie wyglądać. Więc sobie takie zamówiłam. One są okrągłe i je się tutaj odkleja, tak jak widzicie, i można przykleić na jakąś karteczkę czy coś w tym stylu, na jakąś kopertę na przykład. Więc tak to wygląda. Bardzo fajna sprawa. I też moim zdaniem takie rzeczy są bardzo fajne, jeżeli na przykład naprawdę potrzebujemy czegoś w tym stylu, właśnie jakieś podziękowania czy coś, naklejamy taką naklejeczkę i to jest naprawdę bardzo ładne i urocze. Więc to są te naklejki. Kolejna paczka też jest dosyć płaska. Tutaj jest napisane, że są to naklejki. No i tak jak Wam mówiłam ostatnio, ja bardzo dużo naklejek pozamawiałam, właśnie takich do paznokci. Więc mam nadzieję, że to będą naklejki do paznokci. Tutaj jest już dobrze zabezpieczone, a nie, tutaj <laughs> stickers, ale <laughs> jest to naklejka właśnie taka w postaci takiej wstążeczki. Ostatnio Wam pokazywałam, chyba w pierwszym filmiku z tymi moimi rzeczami z AliExpress, taką złotą. Tym razem przyszła mi srebrna. One były naprawdę bardzo tanie, bodajże po 30 groszy, więc stwierdziłam, że warto je przetestować, no bo za taką cenę to wiecie, a może dać naprawdę bardzo fajny efekt, więc to jest taka srebrna wstążeczka, tak można nazwać w zasadzie. I kolejna paczka, tutaj są już nail stickers, więc podejrzewam, że to mogą... I zobaczcie, jakaś taka inna brązowa koperta. Ostatnio były same pomarańczowe. Więc już patrzymy na te naklejki. Pozamawiałam sobie naprawdę dużo fajnych. O! Jejku, przyszły mi świąteczne. Ale ładne. O, nie wiem, czy Wam tak pokażę, może po kolei. Tutaj są takie. Jakieś Mikołajki, reniferki, choinki. Tutaj są też takie bajkowe. Myślę, że na paznokcie na święta to po prostu ekstra będzie wyglądać. I tutaj są już takie bardziej, można powiedzieć, eleganckie, takie bardziej dojrzałe <laughs> naklejki. Tutaj właśnie w takich kolorach złoty, zielony, ale naprawdę też bardzo ładne. Myślę, że mi się jak najbardziej przydadzą i też są to te naklejki, które są już jakby gotowe, tylko trzeba wyciąć te kwadraciki, to o czym mówiłam Wam ostatnio, więc mam nadzieję, że mi się fajnie sprawdzą. No teraz na razie ich nie będę testować, dopiero pewnie na święta, ewentualnie może przygotuję jakiś fajny manikir na święta, ale to zobaczymy, jak wyjdzie, <laughs> czy mi w ogóle to wyjdzie, więc jeżeli coś, to oczywiście śledźcie mnie. Ja będę Wam dawać na bieżąco znać. I kolejna paczka to też są jakieś naklejki, stickers. Już otwieramy.
Jakoś jestem kiepska w otwieraniu. Aha, tu są takie w ogóle już piękne. Na nie to bardzo długo czekałam. Znaczy długo, miesiąc. Wyglądają one w ten sposób. Są takie w różyczki, przepiękne. Można je użyć na wszystkie paznokcie, albo można na przykład tylko na serdeczny palec, albo no jak już tam chcecie. Ja myślę, że są naprawdę bardzo, bardzo ładne. One kosztowały coś 3 zł, 2 zł. Bardzo niedużo, więc <laughs> bardzo niedużo. Czy w ogóle tak można mówić? Ok, następna paczka. I tutaj mam jakiś Event and Party Supplies. A, tutaj jeszcze mam też takie właśnie... <laughs> Powiem Wam, że ja najpierw zamówiłam sobie właśnie takie woreczki białe, czy tam przeźroczyste. O, one się tak ściągają i tak wyglądają. Właśnie na prezenty. Stwierdziłam, że sobie najpierw wypróbuję takie najprostsze, które były naprawdę mega, mega tanie, chyba po 20 czy 30 groszy, żeby zobaczyć, czy warto zamówić więcej takich właśnie do prezentów. No i słuchajcie, widzicie, tamte chyba w ogóle przyszły wcześniej niż te, <laughs> więc no śmiesznie trochę, ale te są chyba nawet ładniejsze, bez tych wszystkich wzorków. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Moim zdaniem są super, więc myślę, że tutaj jakieś włożone kolczyki, bo mam takie piękne srebrne kolczyki kupione dla właśnie tam najbliższej rodziny, już nie będę Wam mówić dokładnie, bo oglądają moje filmiki, no to właśnie myślę, że to będzie całkiem fajna sprawa. Tak one wyglądają i kupiłam sobie 3, więc fajnie, że mam nie tylko jedną, że będę mogła sobie nawet zostawić, bo może mi się też przyda już pod kierunkiem wesela.
No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie. Jeżeli lubicie, to oczywiście łapka w górę. Zapraszam także do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam na Facebooka, na Instagram. Wszędzie po prostu wszystkie linki macie na dole. Tymczasem żegnam się z Wami. Oczywiście zapraszam do kolejnych filmów.